Cześć, witajcie, z tej strony 05mateo10 i to jest pierwszy odcinek z nowej serii z gry Bad Day LA. Może opowiem trochę o tej grze. Gra wyszła w 2006 roku i nie była niestety taka popularna. Kilka lat później, albo nawet jeszcze w tym samym roku wyszła ona w gazecie CD Action. I tak to się wszystko odbyło. Właśnie posiadam wersję z tej gazety. No dobra, no to wtedy może wam opowiem, o co chodzi w tej grze, ponieważ jedna cutscenka mi coś nie działa. Więc po prostu wybuchł po prostu samolot wleciał w most i po prostu wybuchł, a w nim była bomba biologiczna, która zamieniała wszystkich w zombie. I tak to się wszystko zaczęło. Jest pełno antyterrorystów, z którymi musimy walczyć. Po prostu musimy ratować albo zabijać tych zombiaków, czyli w przypadku The Walking Dead, choć tam wybieramy scenariusz, ale tutaj wybieramy, czy chcemy być tymi złymi, czy tymi dobrymi. No dobra, no to wtedy nowa gra. Oczywiście poziom łatwy, ponieważ jak pierwszy. Już przeszedłem jeden poziom. Przypadkowo nie nagrało mi się. No dobra, no to chyba tyle. Grałem w grę chyba już 2 lata temu albo rok temu. Całej nie przeszedłem, jakoś tak depresję od niej miałem, ale postanowiłem jednak dla was dla niej wrócić, do niej wrócić. Może będzie cutscenka, zobaczymy. Nie, shit. No to jest bardziej gra komiczna. Widzicie, grafika jest taka komiksowa. Rozmawiamy z ludźmi prawym przyciskiem myszy. Literami się poruszamy, strzałkami nie możemy. Dobra, no to porozmawiajmy. Główny bohater, którym teraz tutaj kierujemy, to jest dosyć szalony, więc będzie na pewno odwalał głupoty różne. No, każdy tutaj potrzebuje. Levele czasem się tak przeciągają, że niektóre na przykład misje się powtarzają, co troszeczkę wkurza, ale cała gra jest bardzo przyjemna.
Talking of you. <laughs> You're joking, right? Look, buddy, steal us my car and I'll get us out of here, okay?
Dobra, no to mu gasimy ten samochód. No proszę, proszę. Siadamy. Ups, odjechał. Tak, to byśmy mogli wskoczyć, ale dopiero teraz możemy. Ha, ha, ha. Dobra, podskoczyliśmy. Tutaj to musimy się dostać. Oj, no.
Can't stop this train.
No use going that way. It won't stop fighting.
That punk is jacked over some crazy shit, yo.
Uh-huh. We gassed and turned him into some kind of zombie.
Zombie.
No właśnie przez tą chorobę. Przez tą bombę. Możemy go zabić, ale nie mamy czym. Znaczy pięśni w sumie. Czy nie możemy? Nie, nie możemy.
Now take it.
To chodźmy.
So,
To 1 do 9. A to chyba na klawiaturze numerycznej, której nie lubię w grach za bardzo używać.
what's over here?
Tutaj będę rolką myszki. No tak, wiem tutaj.
Now take it. That's the way we do it.
Trzeba tutaj podskoczyć. Gdzie teraz?
Get back, back up. Kung Fu time.
Właśnie te zombie będą wymiotowali na nas.
Which way?
Ja spytam o drogę, ale to jest najgorsze, że on nam pokazuje, w którą stronę mamy iść, a nie kierunek. No, wiecie, o co chodzi. Bo tamtędy nie możemy przyjść, nie ma żadnej dziury czy coś. Musimy wrócić do niej i wtedy możemy się udać tam, gdzie ta strzałka wskazuje.
Which way?
Już tego przychodnia możemy pytać. Prawdopodobnie w trudniejszych poziomach różni się tylko tym, że musimy albo większą liczbę zombie, albo po prostu nie możemy pytać ludzi o drogę, to jest bez sensu.
I thought you blew up. Hey, buddy, blew up? No way. I was just thinking that.
Ale wiadomo, początkowy przecież nie będzie brał najtrudniejszego poziomu. Przynajmniej średni.
Man, see that? Killing innocent pedestrians is bad. Downright sinful, you hear? Add brownies to your threat advisory bar. Right there. Brownies are bad. Yeah, buddy. Watch this. <laughs> Holy cojones. Mopping up zombies and other bad guys add smileys to your threat advisory bar. Smileys are good.
Do everything you can to generate some mileage, you hear me? Don't let the chaos consume you. You once raised a crack. Heal injure people. Extinguish people that are on fire. Help people or they're gonna kick your ass. Remember, don't be a dick. And that, boys and girls, is your lesson for the day.
Gra przeznaczona dla wieku 16, on tutaj użył dzieci. Czy tam nie leży jego broń? What the fuck? Ale po nią pójdziemy najpierw. Później dotrzemy do strażnika. Patrzcie. Z tego co pamiętam, najpierw była misja dotrzeć do strażnika, a teraz ją po prostu zmienili, co jest chore. Ej, ty ziomuś, ziomuś! Nic ci nie zrobiłem. Teraz co musimy robić, to gasić ludzi. Chodź tu, chodź tu. Oczywiście jak się palą, to też ich stan życia także maleje. Dlatego musimy się śpieszyć. Ich tu jest... Jaki rzut. Ich tu jest mało. Szczerze powiedziawszy, trzeba szukać, zagłębić się. Więc za jakiś czas tu przychodzą. Myślałem, że ono się pali. No, tutaj możemy się uzdrowić jedzeniem. Dobra, bitches, ale
The world's gone mad.
ja tu szukam palących się ludzi. No widzę, żadnego tutaj nie ma człowieka. Prawdopodobnie zrobię króciutkie cięcie. Jestem hardcorem. O, tam jakiś leci, widzicie? Raz na ruski rok tutaj jakiś przyjdzie. No nie, tylko się nie umrzyj. Nie, no stop, please!
What's wrong with you?
Jest. Tamten kolejne samobójstwo popełnia.
You should ask for some direction.
Czekajcie, czy on nie miał tego? Ale my mamy, fuck. Ej, ty chodź. A, czyli
You should ask for some direction.
ci, co mają wykrzykniki nad sobą, to tym możemy prawdopodobnie pomóc. Chodź tu, chodź tu. Oni tam samobójstwa robią. Ok, jeszcze jeden chyba.
Oni się tu kurna obrzucają. No!
Someone change my mind.
Ja wam tu pomagam, wy jeszcze tak na mnie brzydko rzucacie. Shit, gdzie jest kolejny? O, tu jest, chodź tu, do nogi. Gra ma dużo bugów, więc jeżeli zauważycie, że ktoś przenika przez ścianę albo przez krzaki, to się nie dziwcie.
Terrorists loaded planes with biological agents. They crashed them all over the city. Get to the shelter and avoid the green gas clouds. Flames and fire extinguishers will cure you if you're exposed.
Oh, hell no! That ain't right.
<laughs>
Fucking terrorists always having to bring their own shit. Where they at? I'll bring it, yeah.
There's an emergency shelter in the basement of a high school a few blocks from here. I suggest you get there as fast as you can. Hey, wait a minute. Take this kid with you. He's been poisoned and needs an antidote. There's an ambulance at the end of this block.
Sick kid? No way. Oh shit! Get the fuck out of here! Go, go! Get out of here, you stupid idiot!
Okej, o dzieciaka się nie musimy martwić, o siebie też nie, bo oczywiście się odrodzimy, jedynie może to wpłynąć na nasze staty, więc jego nie musimy pilnować w sumie. Prawdopodobnie będziemy musieli...
They want to evacuate.
Nie, telewizor? Nie wiem, którędy tam pójść. Tędy. No to na siebie nie patrzmy teraz. Chyba kolega tutaj zmarł, któremu mieliśmy dać klucz. Oni tu będą rzygać na nas. Za przeproszeniem. Pieski powinny nas atakować.
Oh, the sky is falling.
Okej. Mały jesteś? 70 żyćka masz. Jakby to powiedział nasz przyjaciel klocuch. Albo trollcuch. Teraz nie wiadomo, jak go nazwać. Chodź, chodź. Chodź. Okej. Odnajdzie się.
Where am I going?
A nikogo się nie pytam. Ciekawe, czy malca... Oj, oj, nie, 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 nie wymiotuj, nie wymiotuj. Teraz będziemy musieli się użerać z bandytami. Weźmiemy od nich od razu broń. Nie ma co, nie bójcie się o życie moje.
Someone get my assistant on the phone.
Zaraz i tak się odrodzimy w tym samym miejscu. Dlatego poziom łatwy. Gra jest naprawdę trudna.
Teraz zaprowadzimy malca do ambulansu. Holender. Jak do niego wejść? No chodź tu, malec. Mały. On pewno nie żyje. Nice. Nie mamy broni. Nie wiem, gdzie jest. O, mały też umarł. O. Będziemy o nim wspominać. Amen. Jakoś tu mamy ustać, Holender. Okej, trzeba było z nim tam pójść, więc samemu nie mogliśmy. Sam jest postrzelony, nice.
The bastards, they're all over the place. I drag us out of here, but my partner has the keys. He went to save some injured people and never came back. Follow our 911 call list and you'll find him. Help the callers you find along the way. Remember, get those keys.
Okej. Tak, widzicie? Widzicie? Kolejna misja, która się oczywiście przedłuża. O, tam mamy. Okej, to może stąd będziemy patrzyli, gdzie zombie, gdzie nie. Pójdziemy oczywiście do tych domów, gdybyśmy mogli ich kasić. Tam było najwięcej tych zombie. Okej. On już chyba jest w ambulansie. I teraz którędy przedostać się do tych domów? O, tam widzę zombie. Ty za nami idziesz? Malcu, no. Mogę zostać. Tam jest. Okej. Najlepiej będzie ich leczyć. I nic z tym nie tracimy. Tutaj już sobie otworzymy, gdybyśmy musieli uciekać. Niestety teraz bym nie mógł skończyć tego odcinka, ponieważ może zdążymy zapisać dopiero, to znaczy automatycznie się zapisze. Nie, to dopiero będziemy mogli zrobić, to znaczy możemy teraz zrobić, ale to wykonamy dopiero, gdy tą misję zakończymy. No, super. To znaczy naładuje się nam zaraz gaśnica, z tym nie ma największego problemu. To tak samo będzie potrzebne do misji. Ja nie wiem, czy teraz od razu można wykonać.
Feeling kind of lost.
Jeszcze trzech. No problem. Tutaj kolejny. Ale patrzcie, jacyś szybcy. Zastanawiam się, czy nie zrobić serii z Daisy. Chociaż nie wiem, czy by miało jakiś sens, bo tak samemu to... Tutaj tak samo do kolejnej misji. A i widziałem kolejnego zombie, tak? To... Chodź tu, chodź tu. No, patrzcie, jak ucieka. I teraz możemy to wykonać zlecenie. Czyli tu. Patrzcie, jaki ze mnie park. Ej, o. Jeszcze raz. Okej.
Oh, man. Don't talk about your pickle to me.
Dziękuję twórcom tej gry za to, że wprowadzili coś takiego. Okej, teraz musimy wrócić. Widzicie, wracamy najpierw tu, później tu. Wkurzające to jak nie wiem. No, widzicie? Takie bugi, Holender. Ugasimy ją i zapytamy, gdzie droga. Podle, ale tak też można. O, to jest najlepsza akcja według mnie.
Heart attack!
Get back! I'm a trained professional.
Musimy tak na nim skakać.
Stop it, you maniac!
It's on and busted. You can ride around the block a few more times. Get back.
I żyje! Haha.
This way.
Złe. Teraz tam, gdzie ta strzałka, już widzimy. Zacięło się. No. Mamy dwa P.
You want to eat me?
They ain't the only one. Get back,
Nie, to się nie opłacało. Ja mam jeszcze naboi 4. Zupełnie nie opłacało. Please way.
Now thank you.
Teraz będziemy wracali, żadnego wyjścia mi to nam zrobią. Nerwiające jak nie wiem. Gra w ogóle przynudza, tak, faktycznie ona przynudza. A już zrobiłem z nim let's play. Chodź tutaj. Którędy? A każesz mi tam iść. Się zdecydujcie. Już myślałem.
That's what you get for stealing from me. Another one bites the dust, huh?
Gdzie teraz?
Which way?
Po tej misji, co teraz będzie, to nie pamiętam. Oczywiście. This way. A, tam. No i tam chyba będzie miał te kluczyki. Tak, to on.
Hey, you, help me over here.
Też już pora, nie?
Hold it, hold it. Almost there.
Yo, mama, what's up with you?
Drop dead, Smelly.
Yo, don't be like that. Hey.
No, congratulations.
Oh, shit! Who did that? Who's your daddy?
Weźmiemy jego kluczyki i spadamy. A, już nas przyniesie.
Where's my partner?
You're taking a break. Can we get out of here now?
I guess let's go. You keep the terrorists off us and I'll drive.
With what? You want me to throw some dogs out?
I see you've never heard of the Hassler Ambulance Service.
Ah, yeah. Now we talking. That'll work right there.
Powinno.
Better be some morphine up in here. Man can't be shooting things without being high.
No. Strzał 11, uśmiech 39. Czas trwania 19 minut. Dobra, to już by był koniec tego odcinka. Zapraszam do subskrypcji konta i do oglądania dalszego odcinka, który się pojawi może w przyszłym roku. Oczywiście taki zamiar.